Co zrobisz ze mną, gdy będzie ciemno? Mi wystarczy jeden czuły gest i mówię serio, życie jest jedno. Przecież sama dobrze wiesz, jak jest. No chodź, chodź tu do mnie, bo najlepiej jest mi tu przy tobie. I daj, daj się ponieść w nieznane. No chodź, nie mów więcej, zamknij oczy, otwórz serce.
Co zrobisz ze mną, gdy będzie ciemno?
Mi wystarczy jeden czuły gest
I mówię serio, życie jest jedno.
Przecież sama dobrze wiesz, jak jest. Telefon dzwoni, bo ciągle szukasz kontaktu i jak na dłoni królowa letniego romansu. Gdy wyjdzie z roli, wszystko jest tak jak w zegarku, ale to roli apartament na samym dachu. I wedle schematu chcesz ze mną zasnąć. Długo gadamy, patrzymy na miasto. Jest